Mm, świetnie, Freddy Fazbear nie chce mi odpuścić. Ach, w sumie mogę użyć tajnej broni na niego. Hehe. O, w sumie witajcie widzowie w najnowszym odcinku z Garry's Moda. W sumie też pierwszym. Ale witajcie! Jak pamiętajcie, jak... Oczywiście, że słyszeliście fotel w tle, ale jak pamiętacie, to w specjale tutaj zakończyliśmy. Jak sobie weszłem, to mnie Freddy zaczął atakować, więc... To w sumie i takie... U, to jest taki pewien specjalny skok o nazwie latanie. No i właśnie. Ja uważam, że nie ma tu co do roboty. Dlatego ja w sumie znalazłem pewną mapę, która jest right na to. O, o, o. I jak widzicie, to ja nie mam żadnej broni. Dlatego weźmiemy mój super kot, to coś. No i dlatego jeszcze zabiorę różnych ludzi. Okej. No to zobaczmy. No to zaczynamy rajd. Ojeju. Dobra, jest dobrze. Jest źle. Jest, drodzy widzowie, źle. A moja drużyna nawet za mną nie idzie, więc... Jeszcze apteczki zmarnowałem wszystkie. Ludzie, raz, dwa. Dlaczego ludzie za mną nie idą? Już. No nie. Dobrze, chodźcie. Raz, dwa. Jest źle, nie powiem. Ja jest źle. Nie jest. Um. Drodzy widzowie, nie jest źle. Nie jest źle. Trzeba chwalić, trzeba we wszystkim widzieć plusy. A kurczę. Mm-hmm. Jak widzicie, jest u mnie dobrze. I co on robi? Nie jest w sumie aż tak źle, ponieważ mogło być gorzej. Jak widzicie, to mam nadzieję, że... No nie, człowieku. To jest pizza, pepperoni mamy. O nie, cała armia jeszcze tutaj przyszła. Um, nic nie widzieliście. Ale właśnie to. Ale o. Żarcie. Okej, a więc... Szczerze powiedziawszy, nie jest, jest aż tak źle. Nie jest. Ech. Nie, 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 nie. Ja, ja cię znam, ja cię znam. Ciebie też znam, jaki ty jesteś okrutny. No i...
Nie, nie, o, no nie. W ogóle ja mam piękny skin. A druga jest taka rzecz, że chyba opuściłem moją drużynę, więc muszę wrócić po nią. Jeszcze sobie zabiorę ludzi. Cześć. I ty chodź ze mną. I ty też chodź ze mną. Chodźmy więc na przygodę życia. A to tylko oni zostali. Dobra, jest dobrze. To jak widzicie, udało nam się zrobić. Więc czas na kolejny zapis. Hmm. Okej. Tutaj jest strasznie przyjemnie. I patrzcie, mam wreszcie łom. Hmm. W ogóle? Nic tutaj nie ma. Nie, naprawdę, nic tutaj nie ma ciekawego. Hmm. Oprócz tego. O, da się jeździć y, czymś, czym powinniśmy po wodzie jeździć na lądzie. Nie, to nic ciekawego tutaj nie ma. Jeszcze możemy to próbować. Więc... Hmm. Okej. Patrzcie na to. Hmm. No i właśnie. Hmm. To jest. Cóż, no to ja sugeruję, że cofnij i wyczyść wszystko. Kurczę. No i teraz oczywiście, że wszystko musimy usunąć. No i też jakby myślę o kupnie pewnej horrorowej gry. F NAF. I też jestem ciekawy, czy wam by się spodobała seria, ale raczej to po prostu... Bo ja myślę, żeby ten kanał ma trochę, żeby miał trochę takich gameplay. Więc tylko ja to wam mówię, że spójrzcie, jak mamy na przykład ich, że Freddy Fazbear, Bonnie, Chica, Chicky Cupcake. Tutaj uznajmy, że w lesie się schował Foxy, tu Endo z Goldenem i Shadow. I jeszcze, żeby było zabawniej, to zniszczenie, zniszczone tej animatroniki by szły na nas. Plus dodatkowo ulepszony ten.
Yy, z marionetką, pupetem, jak zwał, tak zwał. Jeszcze z nim. No nie mam męgu. No i to. To ja sobie tylko jeszcze wezmę takiego przyjaciela mojego. Przyjaciół. Poznajcie nich. Oni bardzo uwielbiają postaci z FNAFa, uwierzcie mi. A więc to, że taki FNAF. I ja po prostu bym... Nie to, że... Nie! O kurczę, Golden! Że nie oni, że oni by mnie ścigali, tylko że ja bym właśnie grał FNAFa. No i właśnie możecie powiedzieć, co sądzicie o tym. I zanim mnie ta wielka armia znajdzie... Okej, tym razem mnie nie znajdzie. A ja Goldena dam tutaj. To jest Shadow Freddy. To właśnie... Ja po prostu uważam, że to by mógł być dobry pomysł. No, dlaczego tutaj jest cała armia? Dlaczego muszą mnie ścigać? Aha. Nie, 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 nie. O nie. No i muszę ich powrzucać do próżni akurat, ale właśnie, co byście o tym powiedzieli? Że ja bym grał sobie w FNAFa. I sami za chwilę spadną wszyscy do próżni. W ogóle cupcake tutaj nam został, to ja go zostawię, żeby biegał sobie. Jeszcze Spring ten? I jak pamiętam, to Freddy. No, no i właśnie to w sumie. Żeby nas nie ścigali, to ja powiem szczerze, zbuduję szafę do Narni i ja sobie zabiorę inną szafę do Narni i ja sobie wejdę, więc widzowie, widzimy się w następnym odcinku z Garry's Moda. Jeszcze wam zrobię zdjęcie. No i widzimy się w następnym odcinku z Garry's Moda, więc nara! Hmm, nie działa. Że jakbym skoczył. Dobra. Więc w sumie widzimy się. To ja sobie skaczę, więc nara i widzimy się w przyszłym odcinku z Garry's Moda, tam gdzie mnie szafa przeniesie, więc nara!